Jak często przychodzi ktoś do Ciebie z zespołu, zadając Ci pytanie, czy masz sekundkę? Ile razy to się dzieje w ciągu dnia? W tym wideo pokażę Ci kroki, które pozwoliły mi wyeliminować tą zasadę w firmie, nie tylko oszczędzając dziesiątki godzin mi jako właścicielowi firmy, ale również każdemu pracownikowi. Cześć, nazywam się Basia Piasek, witam Cię na moim kanale, gdzie dzielę się swoimi najlepszymi praktykami związanymi z prowadzeniem biznesu, produktywnością i dobrym zarządzaniem czasu. Jakbyś policzył, ile razy w ciągu dnia ktoś do Ciebie przychodzi i zadaje Ci pytanie właśnie, czy masz minutkę, czy masz sekundkę, żeby odpowiedzieć na jego jakieś pytanie, które ma, to się okazuje, że według badań w ciągu całego roku czasu średnio tracimy około dziewięciu tygodni. Dlaczego? Dlatego, że potrzebujemy się skupić na tym drugi raz, nad czym pracowaliśmy, bo ktoś nas rozbił, a my mieliśmy jakąś myśl w głowie i dużo dłużej trwa wykonanie danego zadania. I tak naprawdę jak popatrzysz sobie na liczbę ludzi, z którymi pracujesz i pracowników, których masz w swojej firmie, to de facto nie jest to tylko Twój czas, ale każda kolejna osoba, która w ten sposób funkcjonuje, sumarycznie jest to ogromna ilość czasu, za którą realnie płacisz. I jaka jest pierwsza zasada, którą wdrożyłam u siebie? Pierwsza zasada to było planowanie projektów z wyprzedzeniem dwutygodniowym. I oczywiście nie mówię tutaj o e, sytuacji, w której mówimy, że cele są planowane tylko na dwa tygodnie w przód. Absolutnie nie. Firma ma zaplanowane cele długoterminowe, podzielone na miesiące i podzielone na konkretne tygodnie. Natomiast dane projekty, które na przykład trwają kilka tygodni czy kilka miesięcy, one są rozbijane na czynniki pierwsze z wyprzedzeniem właśnie dwutygodniowym. Dlatego, że za każdym razem, kiedy na przykład robisz projekt tak zwany waterfallowy, to jest metodologia do zarządzania projektami, która powoduje, że wszystkie zadanka muszą być szczegółowo rozpisane, to niestety będzie powodowało, że każde opóźnienie znowu tracisz czas na rozpisywanie tych zadań. Więc zamiast tego my mamy w, każdej naszym, w każdym naszym dziale zasadę, że planujemy de facto project manager czy osoba zarządzająca pracą danego zespołu planuje pracę dwa tygodnie w przód, bardzo szczegółowo rozpisując na konkretne zadania w systemie do zarządzania zadaniami. I dzięki temu tak naprawdę nie tracimy czasu na przekładanie terminów, ale również mamy możliwość tak naprawdę od razu z góry zaplanowania dla każdego, kto czym ma się zajmować danego dnia i dzięki temu każda osoba wie dokładnie, co ma robić. Piątek zawsze jest takim podsumowaniem tego ostatniego tygodnia, a następnie mm, sprawdzeniem, czy nie trzeba czegoś zmienić, czy dopasować na następny tydzień, bo na przykład niektóre zadania się wydłużyły albo coś doszło, czego na przykład nie przewidzieliśmy wcześniej, co opóźniło daną rzecz, co raczej się rzadko zdarza, ale gdyby się zdarzyło, to faktycznie wówczas ten piątek jest po to, żeby podsumować tydzień i zobaczyć, w jaki sposób zweryfikować kolejny tydzień i dopasować zadania i zaplanować jeszcze kolejny tydzień, który by de facto zespół będzie miał do wykonania. Zasada numer dwa, która jest zasadą komplementarną do zasady numer jeden, to jest prowadzenie porannych spotkań. Krótkich, piętnastominutowych spotkań maksymalnie, niedługich, bo nie chcę, żeby zbyt dużo czasu w tygodniu było tracone na rozmawianie o zadaniach, które dotyczą na przykład jednej czy dwóch osób z zespołu, a reszta tylko i wyłącznie słucha. Więc jak te zadania mm, i powinny zostać omówione, a raczej jak projekt został, jak to spotkanie powinno zostać poprowadzone, to tutaj de facto potrzebujesz wymagać od zespołu wcześniej zapoznania się z konkretnymi zadaniami i podczas tego spotkania tak naprawdę pokrywane są tylko i wyłącznie poszczególne pytania, które mogły powstać od osób, mm, które ten projekt egzekwują, albo jakieś elementy na przykład, których oni widzą, że im brakuje, dlatego że już wcześniej zapoznali się z zadaniami, że już wcześniej wszystko sprawdzili i to, to spotkanie dzięki temu może być bardzo szybkie, rozwiać wszelkie wątpliwości, które powodują, że w ciągu dnia te osoby mogą pracować efektywnie i następnie Ty nie masz co pięć minut pytania, a co z tym, a co z tamtym, a tu mi czegoś brakuje, a tu czegoś nie wiem jak zrobić, tak? Bo te osoby de facto na to spotkanie przychodzą przygotowane. Łącząc zasadę numer jeden i zasadę numer dwa, idziemy do zasady numer trzy, która jest związana z oczekiwaniem od całego zespołu przygotowania. Teraz zobacz, jeżeli masz planowanie tych projektów co dwa, co dwa tygodnie, co tydzień, ale zawsze z dwutygodniowym wyprzedzeniem, to to, co się dzieje, to w poniedziałki masz spotkanie, na którym pokazujesz zespołowi, jakie są cele do dostarczenia na dany tydzień, jakie takie kluczowe kamienie milowe potrzebujemy jako zespół dostarczyć w danym tygodniu. I następnie w momencie, w którym te osoby wiedzą, czyli w sposób werbalny usłyszały, co jest celami, i następnie te cele są rozbite na zadania, które się znajdują w projekcie, w systemie do zarządzania zadaniami, to następnie na każdy dzień z góry ta osoba na koniec danego dnia przygotowuje się na kolejny dzień, sprawdzając swoje zadania na kolejny dzień i patrzy, czy czegoś właśnie mu nie brakuje, czy coś dla niego jest niejasne, zadaje pytania. My na przykład w systemie, z którego my korzystamy, mamy taką zasadę, że jeżeli wszystko jest jasne, to lajkujemy dane zadanie, ale jeżeli tak naprawdę nie jest to jasne, to taka osoba zostawia komentarz i następnie w ciągu kolejnego dnia na tym porannym spotkaniu zadaje pytania dotyczące tego danego obszaru albo mówi, czego mu brakuje, czego, czego potrzebuje jeszcze tak naprawdę od na przykład innej osoby w zespole, żeby móc produktywnie w ciągu dnia działać i nie przeszkadzać nikomu, nie rozbijać jego pracy. Dzięki temu, co jest niesamowite, to ta osoba, która na przykład ma coś dostarczyć, może to od razu zrobić po tym porannym spotkaniu i ta druga osoba może produktywnie działać. Czwarta zasada, którą się zawsze kierujemy, aby wyeliminować wszystkie takie zawracania sobie głowy w ciągu dnia, to jest zasada planowania agendy na cykliczne spotkania. Weźmy sobie sytuację, gdzie mamy na przykład spotkanie zespołu liderów u nas w firmie. I teraz w ciągu tygodnia się mogą pojawić różne kwestie u każdego z nas, bo każdy z nas zarządza innym działem, które muszą na przykład zostać omówione z kilkoma osobami, czyli całym zespołem liderów. I nie jest to temat, który faktycznie może być szybko rozwiązany na przykład na komunikatorze wewnętrznym, tylko wymaga rozmowy. Więc wówczas mając te cykliczne spotkania, akurat dla liderów mamy cotygodniowe spotkanie, mamy tak naprawdę w projekcie do zarządzania zadaniami agendę, czyli ten projekt nam służy jako agenda. Każdy z nas, z osób uczestniczących w tym spotkaniu, ma swoją sekcję i my jesteśmy nauczeni, że jak się pojawi jakiś temat, który wymaga omówienia, Jest on od razu parkowany tak naprawdę na listę do omówienia w ramach tego cyklicznego spotkania. Jest jedna osoba, która zarządza tym spotkaniem, u nas akurat jestem ja, jako prezes i w tym momencie wiemy dokładnie, jakie mamy punkty do omówienia w ciągu tego spotkania. Wszyscy przychodzą przygotowani na to spotkanie, tak abyśmy nie tracili czasu na coś na zasadzie a coś mi się przypomniało, coś zapomniałem, coś chciałam omówić, ale de facto nie pamiętam co. Nie, absolutnie nie. Mieć jedno miejsce, jedna agenda, wszystkich nauczyć, aby wpisywać de facto te punkty na agendę i następnie, jeżeli to jest w systemie do zarządzania zadaniami, coś, co na przykład będzie jakieś omówienie tematu spowoduje ileś zadań, które z tego powstają, automatycznie można rozbić na zadania i przenieść do poszczególnych projektów, gdzie kto co będzie egzekwował. Ta zasada, zasada przygotowywania się na tą agendę, na takie spotkanie, czyli przygotowania tej agendy jest o tyle fajna, że ona eliminuje tak naprawdę u Ciebie to, że będą osoby do Ciebie przychodziły, bo uważają, że mają pilny temat, tylko uczysz, że nie ma czegoś takiego jak pilne. Pilne to powinno być coś, co jest naprawdę bardzo, bardzo rzadko się pojawia. Bo w momencie, kiedy jest planowanie i poszanowanie swojego czasu nawzajem i parkowanie tych tematów na ten dany dzień, kiedy to spotkanie macie, dzięki temu wszyscy są w stanie pracować dużo bardziej efektywnie w ciągu dnia, ale również te rzeczy, które miałeś zaplanowane, faktycznie dzieją się w tych terminach, bo nie ma czegoś takiego, że co pięć minut przeskakujesz na nową tematykę. Co myślisz o tych zasadach? Jak one Ci się podobają? Czy które z nich faktycznie będziesz chciał u siebie wdrożyć? Podziel się ze mną tym, jakie Ty też zasady praktykujesz, poniżej w komentarzu i zapraszam Cię do moich kolejnych wideo, w którym podzielę się z Tobą moimi najlepszymi praktykami zarządzania firmą, prowadzeniem biznesu i produktywnością. Do zobaczenia, cześć!